W niedzielę 10 lipca do późnych godzin wieczornych trwało święto Gminy Wiejskiej Lubań, czyli słynne Henryki 2022. Była to dwudniowa, jubileuszowa, bo już 15. edycja tego znanego wydarzenia. Impreza od lat cieszy się ogromnym zainteresowaniem mieszkańców naszego regionu. W sobotnich wieczornych koncertach gwiazd muzyki disco polo, Jorgusa i Miłego Pana wzięło udział kilka tysięcy osób. Wcześniej odbyły się koncerty m.in. Wędrownych Gitar i Cisowianek, a także konkurs kulinarny i turniej strażacki. Pierwszy dzień Henryków zakończyła największa na Dolnym Śląsku dyskoteka pod gwiazdami, poprowadzona przez znanego DJ-a Pawła Kmiecika. Bawiło się na niej ponad pół tysiąca osób. Niedzielna część wydarzenia rozpoczęła się od tradycyjnego sadzenia drzewek obok wiekowego henrykowskiego cisa. Następnie w amfiteatrze rozpoczęły się występy sceniczne, podczas których publiczność mogła bawić się przy coverach zespołu Bajm, zagranych przez formację pod nazwą Biała Armia, podziwiać zdolności wokalne reaktywowanej Estrady Lubańskiej oraz wsłuchać się w program kabaretowy śląskiego satyryka i aktora Krzysztofa Hanke. Odbył się również turniej gminny, w którym wzięli udział przedstawiciele gminy Lubań i gminy Ziębice. Wieczór, podobnie jak w sobotę, oczywiście należał do gwiazd. Na scenie jako pierwszy pojawił się zespół Top Girls, który m.in. zaśpiewał swoje sztandarowe szlagiery pod tytułem Mleczko i W tobie jestem zakochana. Jako druga gwiazda wieczoru wystąpiła formacja Daj to głośniej. Podczas tego koncertu oczywiście nie zabrakło wielkiego przeboju tej grupy Mama ostrzegała. W dwudniowej imprezie wzięło udział około 10 tysięcy osób, które do Henrykowa Lubańskiego przyjechały nie tylko z terenu powiatu lubańskiego czy powiatów ościennych zgorzeleckiego, bolesławieckiego i lwóweckiego, ale również z wielu odległych części Dolnego Śląska, a nawet z województwa lubuskiego. Organizatorem wydarzenia był Gminny Ośrodek Kultury i Sportu w Lubaniu oraz Urząd Gminy Lubań.